Witajcie, witajcie, witajcie. Następny film jest Plaskiego dzisiaj.
Witajcie! A dzisiaj znaleźliśmy jakąś dziwną dziurę.
O. A dzisiaj zaczynamy tak szybko, bo zobaczyłem jakąś dziurkę. Uj! Uuu. Ja czytam, ja czytam, ja czytam, ja czytam.
Monkey.
Magiczna dziura. Odłóżcie... No nie. Odłóżcie itemy, jak nie chcecie ich stracić. Dragtrain i ja.
No dobra. Ale dobra, wszystkie odłożę.
No wszystkie, bo stracimy chyba te itemy, jak ich nie odłożymy. Zbrojkę też muszę.
To jest dla was.
Ja wszystkie itemy...
No wszystko.
Ach, dobra, nawet muszę pewnie te itemki poboczne typu chmurka.
No to też. No jak zwiniemy to...
Ojejuniu! Są moje itemy!
Dobra, zobaczmy, co się stanie, jak wrzucę gdzie. Nataniel plecak też zdejmij.
O Jezus Boże! Zapomniałem, coś jeszcze mamy? Coś jeszcze mamy? Chyba nie.
Ej, a jak zdjąć ten plecak? A, już nie.
Jakie ty itemy masz?
Ale nie patrz mi się w skrzynkę, no.
Dobra, to co? Na 3, 4?
Dobra, skakujemy?
<laughs> Skaczę! O! Ja! O, Jezus, dobra, co?
Gdzie my jesteśmy?
No, nie spodziewałem się, że wylądujemy na Craft Cubie.
Też.
Nawet tu z boku mamy. Ale dobra, jak to się odbierało daily?
No, daily.
4 grosze, wow, zarobiłem tyle, że masakra. To tylko dla rank premium.
Ja mam.
Monetowa skrzynka.
Dobra, to gramy?
Właśnie, skąd masz tą rangę?
Z skrzynki mi dropła. A nie, kupiłem je. Dobra, gramy.
Czekaj, nie, nie, nie!
5000 monet! No możemy teraz grać. O Boże! To nie ja, to nie ja.
Co? Co się stało?
Nie wiem.
Oj. Klikam opuść. Ty też?
Ja właśnie widzę, że mnie opuściło samego.
Jesteś? Jesteś, dobra.
Tak, jaka mapa? Żółci obok różowi.
Nowa. MC są tutaj. Dobra, a my jesteśmy żółci.
MC tu.
To jest cała nasza taktyka, nie zdradzimy im widzom, niech się sami domyślą.
No muszę się sami namyślić, jak to działa. Podejrzewam, że po tym jak gram, zobaczą.
No.
Będą wiedzieli wszyściutko.
Może kiedyś jak będziemy dobrzy w TBD, to wystartujemy na jakichś mistrzostwach.
No, dobra, ja widzę. Obok mamy białych, ale bardziej opłaca się iść do różowych, bo są bliżej.
No.
Dobra, już widzę całość.
A nie, pamiętam tą mapkę.
Ona jest, zmystyfikowałem.
Ja inwestuję na początku w miecz, potem wełna.
Najpierw do różowych, czy... Ej, nie, różowi chyba są różowi.
Różowi. Różowi są, postaram się chyba zniszczyć.
O Jezus.
Kupuję nożyce, gdyby co, to odciągnij ich uwagę.
Łóżko zniszczone u szarych. Tryb czerwony, tryb wściekły.
Nie! No!
Wiesz, co jest debilne? Twoja gra. A wiesz czemu?
Ale no...
Bo rozwaliłeś nam łóżko, jak leciałeś TNT jumpem.
Dobra, przepraszam.
Idą, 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 idą. Ja nie mogę, ja nie mogę. To są po prostu... To jest seria głupi i głupszy. W skrócie.
Mam 33 level. Tak, klik. Aj.
Mi się akurat myszka...
Idą do nas.
Ej, bo jest lipa, bo mi się myszka do drag klikowania rozładowała akurat. Dawaj wełnę, przynieś wełnę, przynieś wełnę.
No. Gdyby co złoto jest no jakby
Są u nas, są u nas, są u nas! Zginąłem!
spoko.
Daj wełnę, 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 wełnę.
Masz w skrzynce.
Pilnuj beda.
Będę.
Set the level. Wiesz co, ja pójdę na środek, okej?
To idź na środek, wiesz po co.
Wiesz co, to będzie szybka runda, bo tylko my mamy beda.
Aha. I teraz mamy do pokonania tylko białych, morskich i różowych.
Kupujemy i inwestujemy w piecyk.
Tak, poczekaj, bo ja idę na różowego szybko.
Spoko.
Rozwalił nam beda, rozwalił nam beda.
O nie, idzie do nas.
Dobra, wywalił się.
Idzie. Lunex tylko nam jakiś został.
Co? Już, no chyba...
A wiesz co? I tak ta runda się szybko skończy, więc kupię nam Sharpnessa.
Nawet się nie bawmy na łóżko już. Nawet się już nie bawmy na łóżko, po prostu bawimy się teraz na itemy.
I human itemy.
Trzeba po prostu pójść, załatwić gościa i będzie git. Dobra, czekaj, ja... O, jak drogie to jest.
Dobra, co mam? Ogólnie to jesteśmy bezpieczni.
Kupiłem coś, co będzie twoim zdaniem głupim zakupem, ale moim zdaniem jest giga dobrym.
A co kupiłeś? Ma kompas. Drogie, ale fajne. <laughs> Sąsiedzi, sąsiedzi, sąsiedzi.
Wywaliłem go? Wywaliłem go! Wywaliłem go! GG, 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 widzowie, GG, widzowie.
Taka krótka runda.
To była dobra gierka.
Ale mega krótka. No to jeszcze raz gramy chyba, nie?
No.
Bo to była mega szybka runda, ci powiem. Dobra, my czerwoni. Ta mapa jest trochę większa. Wiesz, to standardowa taktyka.
Wiem.
Wiem, bo ona jest najlepsza. Nie wygrywamy zawsze z nią.
Ta mapa? Jest to mapą? Na tej mapie jeszcze nie grałem.
Tak ogólnie to naszych sąsiadów nie ma, dlatego nam ich nie polecę.
Na których? Których?
Ej, ale morscy, no szarzy, nie? Szarzy, szary.
Szarzy.
Wiesz co, ja na zielony. Wiesz co? Na początku chodźmy na środek.
Tutaj na środek ja będę pilnował beda. Będę się starał, bo potrzebuję teraz materiałów na beda. Teraz w co inwestujemy na łóżko?
Szkło, glina, endstone.
Wiesz co mi się tu nie podoba?
Co?
Wiesz co mi się nie podoba w tych łóżkach? Że to łóżko jest z boku.
A co? No to jest minus tej mapy.
O, żółci toczą walkę z zielonymi.
Ja może powiem widzom, jaką mamy taktykę, ale tak po części tylko. Może się... Może, no. Właśnie, czemu mi się z kimś do załadował, to jest pytanie. To nie nasze łóżko?
O!
To zieloni.
No. Czemu tak? A, diamenty są z tamtej strony.
Ja kupuję szkło i na szkło daję ten, wiesz co. No nie widzę, żeby ktoś tutaj szedł.
Obym trafił na podwójne.
Traf najlepiej to wiesz na co traf?
Na co?
Na jakieś diamenty nagle, bo się przydadzą do generatora, pamiętaj. No właśnie powiedziałem chyba częściej.
Nie, a to każdy inwestuje w generator za diamenty.
Nie, każdy inwestuje właśnie w lepsze itemki.
Podwójne są.
A co podwójne?
No, emsy.
A, to wiem. To będzie na obsa. Na start. Trochę szkła. Będzie git.
Tylko żeby teraz z nimi nie spać.
Dobra, obudowałem beda.
Z obsem jest, odkładam ci do Ender Chesta.
Ja mam w ogóle inne bindy niż Dragtrain, bo ja jestem innym typem gracza.
Ej.
Ja mam bindy pod bloki, a Dragtrain ma bindy pod chyba itemy jakieś.
Mhm. Ja mam bind pod wulkanem.
Pilnuj chwilowo łóżka, pilnuj chwilowo łóżka, pilnuj chwilowo łóżka.
Znaczy,
Dobra, kopuję się na chwilę pod łóżko nam. Ogarnij nam szkło utwardzoną i to będzie git. Źle postawiłem, nie no to najgorzej właśnie.
pamiętasz naszą taktykę na jak już z beda, jak już nie mamy beda,
To ja to wiem.
wtedy wiesz, co robimy.
Tak samo jak zawsze, dobra. Mamy obsa już ogarniętego. Potrzebuję tylko zapas szkła jeszcze chwilowo. Jak skillów nam odkładam?
To ja biorę żelazny kilo, bo nie widzę potrzeby brania takiego dobrego.
Nie, jakby ja wziąłem ten skillów, żeby szybciej się kopał obsydian, jak go awaryjnie postawię gdzieś w bardzo złym miejscu.
Dobra, widzę.
Miksuję dla was. DJ Tenga.
Dobra, trzeba niebieskiego i żółtego zdziałać.
Ogólnie to tak, mam potrójne emsy.
Pójdziesz na diaksy?
Podwójne.
Na diaksy pójdziesz?
Aha, tylko na początku, wiesz, zbiorę, żebyśmy mieli znowu na jakieś ulepszenie, no.
Ja idę teraz, żeby ogarnąć kamień kresu, ty postawić wszędzie.
Bo jak oglądałem pana na A, który gra na Coxcrafcie, nie wiem, czy mogę powiedzieć jego nazwę, bo prawa autorskie.
Na kogo? Na jakie?
Assassin. Assassin.
A, możesz, nie powinno ci nic, tam będzie bardziej promowanie.
On to oglądałem Assassinka, to wtedy tam mówił, że od kiedy jest taka moda granie na ten,
Co?
granie na tego, granie na Diakseta.
Jakby teraz będziemy teraz po itemy tylko i na tego ostatniego niebieskiego. I na żółtych trzeba, bo żółci, wiesz, oni są, ale podejrzewam, że skoro oni już prawie nie żyją. To nie...
Żółci to mniej więcej taki 50 level.
Aha. Może nam się nie udać ta runda.
XD.
W końcu nie zawsze się wygrywa.
8. O kurde.
To u nas gdzieś?
Nie, ale tam.
U nas, u nas, u nas!
U nas, u nas. Jest u nas, jest u nas.
Kopuje się?
Nie, ale jest u góry.
Jest, jest na dole, jest na dole, jest na dole! Nie!
Nie! O kur...
Zabiłem go, zabiłem, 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 zabiłem!
O kur...
Ale fart, ale fart, ale fart!
O kur... O kur...
Co się stało?
Mhm.
Jak było blisko. Ej, uszykuj utwardzoną glinę i wszystko wiesz, co zrobić. Utwardzona i szkło.
Wiesz co, ja się zdenerwowałem na niebieskich.
To idź na nich.
Właśnie mam taki pomysł.
Dobra. O Boże, Jezus, zawał miałem, no.
W imię obrony ojczyzny.
Ej, dobra, kupujemy.
A gdzie oni mają łóżko?
Mogę sobie kupić diakseta?
Dobra, potem ja, okej.
Następny leci do ciebie od razu. Pod diaksy trzeba iść.
Okay. Środek. Nie! Idzie do nas, idzie do nas.
U nas, u nas, u nas, u nas, u nas, u nas. Ile TNT on walnął?
Sknokowałem go.
Dobra, widzę, jak leci, widzę, jak lata, widzę, jak lata. Jest na moście, jest na moście, jest na moście, na moście, na moście.
Kolejny jest. Wiesz co? Zdenerwował mnie.
No to dawaj szybko! We mnie.
No ty mały!
<laughs> Jestem swoim kleszczem, dawaj, dawaj. Dobra, zleciał, zleciał, zleciał.
Jest u nas?
Już to odpuścił.
A oni nas nie zniszczą. Wiesz co, oni mnie tak znerwiają.
Gdyby nie to szkło?
Nie ma zmiłuj się nad nami.
Gdyby nie to szkło, to łóżka by już nie było ogólnie.
I jest. Nie ma zmiłuj się.
U nas jest?
Nie.
To lecisz na nich, dawaj, rage'uj się totalnie. Total rage, total rage. Total rage.
Tak. Ej, wiesz co?
Dobra, to jest drag train.
Wiesz co? Pójdę po niewidkę.
No nie, to kupiłem. Nie, trzeba ogólnie po diamenty, diamenty, bo potrzebujemy ten generator lepszy. Mamy dalej...
Ja idę po diamenty, żeby kupić niewidkę.
Potrzebujemy mieć generator dobry.
Potrójne będą niedługo. Wiesz co? Kupię sobie dwie niewidki.
Pójdziesz do nich, rozwalisz ich.
No bo po prostu rage us, rage, rage. 9 emsów mam.
A ja po...
Oni idą przez żółtych. Znaczy, oho, u nas tam sąsiad jest.
Gdzie?
Zakupię potki tylko.
Ja mam pomysł jeszcze. Dobra, ja nie mam miecza ogólnie.
Dwie trzy niewidki.
Nie mam miecza, nie mam miecza, nie mam miecza, nie mam miecza, nie mam miecza. Nie mam miecza, szybko.
Wiesz co, lecę, papa, pomszczę.
Lecisz, lecisz. Są diamenty jeszcze? Co ja mam ryzykować i wyjść?
Nie zlecieć, tylko teraz błagam.
Mam ryzykować i wyjść?
A. Nie.
Dobra, najlepsi zostali pokonani chyba teraz. Nie, albo nie, skoro my zostaliśmy i oni, to my jesteśmy najlepsi.
Nie!
Zostajesz teraz, teraz pilnuj, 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 okej? Pilnuj. 8 diaksów.
Wiesz co? To jest lekki problem. Wiesz jaki?
Dawaj mi niewidkę, dawaj mi niewidkę, dawaj mi niewidkę.
O nie, bo oni nie mają dojść. Idą.
Gdzie są?
Jeden.
Dasz radę ich pilnować? Lewa.
Lewo.
Masz kill off, pilnuj. No nie mogę.
Idą, idą.
Odbijaj fajerkę, odbijaj fajerkę. Jak. Dalej żyję, dalej żyję, idź po inną, idź po następną. TNT-kiem, TNT-kiem, TNT-kiem lecą, TNT-kiem lecą. Fireballki od góry, fire od góry, fire od góry, fire od góry. Leży jeden, leży jeden, leży jeden, jeden leży.
Dobrze. Dobra, zdupiłem ich.
Trzeba nową ochronę zrobić. Nowa ochrona, nowa ochrona potrzebuję.
Nie, nie ma zmiłuj się nad nimi.
Dawaj, kupuj wszystko, pilnuj tam bardzo, bo nową ochronę muszę wstawić ja.
Nie ma zmiłuj się nad nami. Patyk knockbackiem kupuję i po sprawie.
Kupuj, kupuj.
Ja...
O nie, glina znowu zniszczyli. Już myślałem, to ty byłeś? W złą stronę poszedłeś.
Tak. Nie, ja właśnie... Bo...
Potrzebuję naszego endstone'a. Widzę na środku, na środku, na środku. I na nich iść? Nie, nie, nie mogę iść, nie mogę.
Nie, nie możesz.
Na środku będą iść do nas, będą iść do nas pewnie.
A chyba mnie zauważył.
Chyba są u nas nawet. A teraz muszę ochronić łóżko, wiesz o tym, że ja muszę teraz <clears throat> upgrade łóżka, a nie pilnowanie łóżka chwilowo. Mam dylemat, czy nie postawić kolejnej warstwy szkła. Teraz tak, planować. Widzę, jak się buduje daleko, jakiś wysoko. Dobra, na chwilę wychodzę z bazy, na chwilę wychodzę z bazy. Po MC idę, o ile nie zebrał.
Widzowie, presja.
No miał 8 MC-ów. Kupujmy ci zbroję.
Ej, dobra, bo chyba będą u nas, chyba będą u nas, będą u nas chyba.
Nie strasz mnie.
Mówię, że chyba będą u nas, bo właśnie był na środku jeden, ale nagle zniknął. U nas chyba. Widziałem jednego, widziałem jednego, widziałem jednego.
Nie stresuj mnie.
Nie no, nie widzę ich chwilowo.
Nie stresuj mnie, okej?
No mówię, że ich nie widzę.
Nie lepiej.
U nas, u nas, u nas, u nas, u nas, u nas, u nas! U nas! To nie żarty, to nie żarty, to nie żarty, to nie żarty, u nas. Widzę ich, widzę, widzę. Jeden chyba dead.
Postaraj się ich nie zabijać.
No muszę ich za...
Wojduję.
Dobra, jeden leży, jeden leży, drugi, drugi, drugi. Drugi sfailował jumpa, drugi sfailował jumpa, sfailował jumpa. Leci, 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 jest u nas.
Ja wojduję.
Wojduj, wojduj, wojduj. Z tyłu bazy jest. Tam jest z tyłu bazy gdzieś.
A wiesz co?
Z tyłu.
To jest i tak koniec gry.
A bo oni nie mają beda już. A to nie, to już się nie martwimy łóżkiem. Mogę poteczki?
Sorry, że beda zniszczyłem. Ej, muszę iść otworzyć siłę. To nie są drzwi było otwarte, fajnie.
No nie!
Wiesz co? Niszczy coś.
Co mu to da? Zabiłem.
16 minut, nie tak długo.
Napisał GG, napisał GG.
Ej,
To jest dobry gracz, napisał GG.
A czemu napisał GG, jak przegrał?
No bo GG się pisze...
Gramy jeszcze jedną, dawaj.
GG oznacza good game, ja już muszę kończyć.
Co?
No. Dobra.
Ale czemu?
Piszę ci. Muzyka mi się puściła w telefonie jedna.
No czemu musisz już kończyć?
Dobra, dobra widzowie, ale chwilowo muszę kończyć. Dobra widzowie, więc w tym filmie to było na tyle. Pa!
Ale potem wrócisz, tak?
Tak, pa!
Pa.